Witajcie, witajcie kochani na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam wszystkich do wysłuchania karty urodzinowej, kochani, dla osób urodzonych siedemnastego lipca. Kartę wybieram z kart Tarota oraz kartę przesłań, która tak naprawdę zawsze podkreśla ważność karty głównej. Kochani, będę już zaczynała. Chciałam powiedzieć, że serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i zapraszam osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, właśnie do śledzenia, śledzenia, subskrybowania i podzielenia się też swoją opinią. A wybieramy teraz kartę dnia dla wszystkich osób urodzonych siedemnastego lipca. Moi kochani, waszą kartą dnia w najbliższym okresie jest koło fortuny. A więc koło fortuny mówi o wydarzeniach, które są nieuchronne i które właśnie wchodzą do waszego życia. Będziecie mieli czasem wrażenie, że wszystkie zdarzenia toczą się swoim życiem, tak? Toczą się po swojemu, niekoniecznie według tego, co tak naprawdę chcecie. Karta ta wskazuje, że czasami to wszystko to jest tylko przewrotność losu. To, co wydaje się teraz złe, kochani, może w konsekwencji pod koniec pewnego okresu okazać się czymś bardzo pozytywnym, bardzo dobrym, czymś, co zmieniło um, w dobrą drogę wasze życie. Słuchajcie, jest to więc taki okres, które wydarzenia wkraczają same do waszego życia, nieplanowane. One same do was przychodzą, one same się otwierają. Wy jesteście akurat teraz na takim zawrotnym swoim życiowym zakręcie. Wszystko, co chcecie osiągnąć i wprowadzać do swojego życia, powinno być na pewno świadome. Tak? Czyli świadomie powinniście wprowadzać pełne, pewne zmiany do swojego życia, kierując się swoim sercem, a przede wszystkim swoim umysłem i podświadomością, ale pamiętajcie, że czasami przy kole fortuny wszystko może się przekręcić w inną stronę i być może okaże się, że było to dobre, tak? Było to dobre, ponieważ wszystko jest zmiennością, kochani. Wprowadzajcie więc w swoje życie te nowości. Nie bójcie się ryzyka. Na pewno los przyniesie Wam coś dobrego. Są to znaczące zmiany w najbliższym okresie. Jakiś nowy cykl się otwiera, pewien nowy etap. Słuchajcie, rozwijacie w pracy samych siebie, samorealizujecie siebie i osiągacie to tak naprawdę szczęście. Jest teraz dla Was bardzo dobry okres na um, pewien ruch.
Pewien ruch, który, który przyniesie właśnie Wam te zmiany, słuchajcie, te zmiany w miłości też zachodzi pewien nowy etap w życiu, tak? Odwracacie swoją złą passę, um, przyciągacie sobie do siebie pewne nowe uczucia, te pewne szczęśliwe przemiany dla e, osób, które są teraz w związku. Więc karta oznacza właśnie bardzo dużo miłości w związkach, natomiast w pracy dla osób, które mają urodziny, karta mówi, że w najbliższym czasie zdobycie, zdo-, uda Wam się zdobyć nową pracę, jakieś pozytywne decyzje w tej pracy, być może jakieś nowe stanowiska, być może jakieś lepsze zyski, słuchajcie, a na pewno korzyści z, z tego, co do Was e, przychodzi, kochani. Karta Koła Fortuny właśnie mówi też o tej zmienności cały czas, tak? Musicie być, moi drodzy, bardzo zdeterminowani, słuchajcie. Zdeterminowani. Wtedy wszystko, co do Was ma przyjść, przyjdzie, ponieważ taki jest Wasz los, słuchajcie. Wy posiadacie um, ten symbol szczęścia, słuchajcie, symbol nowego etapu, nowego cyklu, nowego życia i tej twórczości, która cały czas się w Was rozwija. Natomiast karta dopowiadająca mówi o wkraczaniu w to nowe dobro. Słuchajcie, więc co? Wkraczajcie w to dobro, otwierajcie się, zobaczcie, wchodzicie tak jakby do nowego życia, tak? Wszystko przed Wami się otwiera, wszystko, co do Was przychodzi, jest znaczące, są to znaczące zmiany Waszego losu, Waszej inwestycji w samego siebie, Waszej twórczej inwestycji w Wasz rozwój, waszego nowego życia, więc to jest teraz taki okres nowego etapu, słuchajcie, realizujcie swoje szczęście, realizujcie swój świat, samorealizujcie siebie, a przede wszystkim rozwijajcie swoje dotychczasowe talenty, być może dla niektórych jeszcze ukryte, więc otwierajcie się i wchodźcie, wchodźcie w to, co jest dobre, ponieważ to jest bardzo dobry okres dla Was teraz. Nie bójcie się czasem zaryzykować, wprowadzajcie zmiany do swojego życia, słuchajcie, świadomie wprowadzajcie to, co chcecie. Życzę wszystkim, którzy mają właśnie w tym dniu urodziny, dużo szczęścia, słuchajcie, dużo szczęścia, ponieważ Wy posiadacie to taką łatwość pokonywania przeciwności losu. Posiadacie to wszystko. Wy posiadacie samo dobro w sobie, więc kochani, wprowadzajcie w najbliższym okle-, o-, okresie um, znaczące ruchy, znaczące zmiany do swojego życia. Ży-, życzę Wam dużo szczęścia. Pozdrawiam.